I teraz idziemy to, co jest bardzo groźne dla nas. Ja w którymś z swoich materiałów, nie to, że przewidziałem, ale wprost zachęcałem przed jeszcze tym oficjalnym wybuchem wojny, bo ta wojna już dawno wybuchła, ale przed tym oficjalnym ogłoszeniem, że polscy politycy powinni sformować co najmniej brygadę, czyli 3-4 tysiące, polscy politycy, ochotniczą, która pojedzie na wojnę za Ukrainę, czy po stronie Ukrainy i będzie walczyć przeciw Moskwie, bo ich bardziej interesuje walka z Moskwą niż tam jakaś Ukraina. Tylko jeszcze raz powtarzam, polscy politycy i ci wszyscy ideolodzy różnego typu, brygada 3-4 tysiące, tyle by się nazbierało, może dzięki temu oczyścilibyśmy polskie państwo. Kolejny raz to powtórzę. I to winni być ochotnicy. Co się dzieje? Prezydent Ukrainy Zełenski, zresztą jest to zrozumiałe, tworzy cudzoziemskie legiony ochotnicze. Legiony bojowników. Łotwa, chyba Dania, tak. No Łotwa to się nie dziwię, tam mają <laughs> określone zadry, więc oficjalnie jako państwa pozwoliły. Polska nie musi tam oficjalnie, nie o to chodzi. Rekrutacja już trwa na terenie Rzeczpospolitej. Ochotnicy będą opłacani. Będą mieli spore pieniądze, 12-14 tysięcy, zależy też od ich jakości, ale chyba podejrzewam, że szeregowy ochotnik co najmniej tyle. Oni mają pieniądze. Amerykanie mają pieniądze, żeby to opłacić. Pamiętajcie, więc tutaj będą zbierać. Wcale się nie dziwię młodemu Polakowi, który jest w ten sposób wychowywany w tej indoktrynacji, z jaką mamy, który ma 25 lat mężczyźnie, który nie ma szans w swoim państwie, bo przecież żyjemy w państwie kolonialnym. Tu my, tubylcy najbardziej jesteśmy w Polsce gnębieni. Tak, tak. Zresztą kilka milionów tych ludzi najbardziej bojowych, ochotniczych wyjechało, bo tu nie mamy szans faktycznie, bo takie państwo stworzone. Więc wcale się nie dziwię, gdybym sam miał 25 lat w tym momencie, prawdopodobnie też bym to samo zrobił i za taką jeszcze w dodatku kasę. Kasa się wbrew pozorom liczy. Kasa plus realizacja pasji, czyli wojna. Wojna to jest walka, to jest także pasja, trzeba o tym pamiętać. Więc wcale się nie dziwię, że mogą się tacy ludzie zdarzyć, ale proszę za wszelką cenę, ani jeden z was, ani jeden krok w tym kierunku z tego tytułu, bo to nie jest nasza wojna. Nas podpuszczają, będziecie potrzebni Rzeczpospolitej. Tu będą się w najbliższym czasie i wcale nie to będzie nasz wróg, którym dzisiaj was mówią. Może się okazać, że wróg przyjdzie zupełnie z innej strony. Będziecie tutaj potrzebni jednej polskiej kropli krwi w tej wojnie, która nie jest wojną naszą. Po drugiej stronie rosyjskiej Ci, którzy pochodzenia polskiego w Kazachstanie, rosyjskiego, którzy w tej federacji, w Rosji zostali, tam walczą. Pamiętajcie o tym. Po tamtej stronie też są Polacy, czy pochodzenia polskiego, żebyśmy byli świadomi. Oczywiście ta współczesna propaganda o tym nie mówi. Mam nadzieję, że kochani jeszcze raz rozumiecie, nie jest to nasza wojna. Żaden człowiek, Polak honoru nie powinien stanąć po tej wojnie. A wracając do żołnierzy wyklętych, gdyby oni dzisiaj popatrzyli, jak polscy politycy się zachowują, jak polski naród próbują wciągnąć w wojnę. Ja mówię z punktu widzenia wiedzy żołnierza wyklętego 45-46 roku. Kogo zachęcają dzisiaj polscy politycy bronić, po czyjej są stronie? Zapewniam was, że tak jak z UB, tak samo robiliby porządek właśnie z tymi politykami. Zadam jeszcze jedno raz pytanie. Czy Rzeczpospolita Polska, czy Polska wypowiedziała wojnę Federacji Rosyjskiej, a może Republice Białoruskiej? Chyba nie. Czy Rzeczpospolita Polska, my Polacy, jesteśmy związani z sojuszem wojskowym z Ukrainą, podpisaliśmy to atramentem i krwią? Chyba nie i na pewno nie. Naszym interesem jest interes nie Ukrainy, nie Federacji Rosyjskiej, nie Amerykanów, nie Niemiec. Nauczcie się myśleć interesem Rzeczpospolitej Polskiej. Ta wojna nie jest dla nas żadnym interesem.